Cześć kochani! Witam Was o wiele szybciej niż się spodziewałam, ponieważ wczoraj wrzuciłam filmik, w którym mówiłam, że spodziewałam się paczki z Aliexpress za około dwa tygodnie, a jest następny dzień i ta paczka już do mnie przyszła. Oczywiście, jak każdy po tytule się domyślił, w środku znajdują się podróbki L P S, które dzisiaj sobie no rozpakujemy, jak to w unboxingu. Jeszcze dodam, że dokładnie paczka szła do mnie, no jutro byłoby dwa tygodnie, czyli w sumie trzynaście dni, co jest moim zdaniem naprawdę krótko. Spodziewałam się, że to zajmie dłużej, że będzie to około miesiąca. Ale ja nie narzekam. No i co? Nie będę już przedłużać. Przejdźmy może do otwierania paczki. Może tego po mnie nie słychać, ale jestem strasznie podekscytowana. Zamówiłam trzy pet shopy. Nie, przepraszam, cztery pet shopy. E, był to, z czego pamiętam, dog niemiecki, spaniel, collie i jamnik, także prawie wszystkiego po trochu. Dobra, teraz otwieramy tą paczuszkę. Jezu, tak się ekscytuję tym, po prostu szok. Dobra, jest otwarta. W ogóle jeszcze y, chciałabym przeprosić moją przyjaciółkę, bo obie bardzo chciałyśmy nagrać ten unboxing razem. <laughs> No ale no nie mieliśmy okazji się spotkać jakoś, a tak po prostu nie mogłam się już doczekać. No ale dobra, nieważne. Wyciągamy. Tum, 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 tum. <gasps> O mój Boże! Jezus Maria! Rany boskie, spójrzcie na nie. Aha! Dobra. E, nikt tego nie słyszał. <laughs> Moja mama uburzywała się na psa. Mniejsza. Wyciągnijmy może najpierw tego doga. O mój Boże, patrzcie, jaki on jest piękny. O, naprawdę. O rety. Jezu, on jest naprawdę ładny. Oczywiście rurka biała. Hmm, no może nie jest to w stu procentach oryginał, on jest taki bardziej matowy. Nie wiem, może ten dog oryginalnie taki jest, bo ja nigdy nie miałam w rękach oryginału. Mam na przykład tego oryginalnego doga i on nie jest taki matowy, ale to jest inny, więc ten. Mam jeszcze takiego, ale to jest podróbka, yy, którą kupiłam podaną jako oryginał jakieś trzy lata temu i dopiero tak naprawdę ostatnio się skapłam, że to jest podróbka. Yy, no ale nieważne, <laughs> tak czy inaczej. To jest ten dog. Yy, naprawdę, ja powiem szczerze, że on wygląda naprawdę spoko. Tu ma tylko jakieś takie dziwne wcięcie. Jest taki troszkę tutaj poniszczony, no ale naprawdę moim zdaniem nie wygląda on źle. Nie ma jakiejś dziwnej mordy. Wszystko wydaje się być w porządku. Śliczny jest, naprawdę, mega mi się podoba. Dobra, kolejny jest ten collie. O mój Boże, on też jest cudowny. Ja pierdzielę. Dobra, nie będę się z tym męczyć. Po co mam nożyczki?
No, przepraszam, że tak nieprofesjonalnie to w ogóle wszystko nagrywam, yy, ale no, nieważne. O Jezus, patrzcie, jaki on jest śliczny. Tu ma trochę brudne, czymś zielonym. Mam nadzieję, że to się da zmyć. <laughs> Ma tutaj jakąś kropeczkę na pyszczku. No jest troszkę brudny, ale chyba nie wygląda tak źle. Moim zdaniem wygląda nawet wręcz spoko. Też jest ładny. Też jest taki matowy. Nie wiem, czy tak powinno jakby być, w sensie, że te pet shopy są takie w oryginalne. Oryginale. <laughs> Jak ktoś takie ma, to może napisać. Bo w sumie sama jestem ciekawa. Nie wiem. Jak już mówiłam w poprzednim filmie, nigdy jeszcze nie zamawiałam z Aliexpress pet shopów, więc nie, no moim zdaniem wygląda naprawdę w porządku. Ja się nie mam do czego przyczepić, w sensie, czy no mają wady, no ale kuźwa, to jest podróbka z Aliexpress za około trzynaście złotych. Oryginał takiego pet shopa kosztowałby, nie wiem, około stu. Także, no, nie wiem, no ja myślę, że nie mam się do czego przyczepić. Dobra, najbardziej ekscytuję się tym spanielkiem, więc jego zostawię na koniec. Teraz ten jamnik. Mm. <laughs> Ona wygląda już troszeczkę gorzej. Ona wygląda już troszeczkę gorzej. Ma takie troszkę dziwne oczy. Jest też taka, też jest taki dziwny. Mam wrażenie, że ona ma taką jakąś małą głowę. Nie wiem, no. Hmm. Nie, nie powiedziałabym, że to jest oryginał, jakbym to zobaczyła. Ale mimo wszystko nie wygląda aż tak źle, naprawdę. Widziałam o wiele gorsze podróbki. Jest w porządku, mi się nawet podoba. Jest tutaj troszkę nierówne. Ma dziwne oczy trochę. Pysk, no ma taki też troszkę. Nie jest najgorzej. Wydaje mi się tylko, że ma jakąś małą trochę głowę i krzywe oczy. No i tutaj to krzywe, to akurat mi tam nie przeszkadza w żadnym stopniu. Więc moim zdaniem ten jamniczek wygląda też w miarę w porządku. No, jak już mówiłam, widziałam o wiele gorsze podróbki. Ja nie narzekam. Ten, ta figurka kosztowała około trzynastu złotych. Oryginał by kosztował, jak już mówiłam, no co najmniej sto, ja myślę, więc ja nie będę wymagać cudów, no co tu dużo mówić. Został ten spanielek, z czego wiem, jest to unikat. Chociaż ja ostatnio tak właśnie w pet shopach się za bardzo nie interesuję, no ale... Uwaga, tam, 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 Jezus, ona jest cudowna. Trochę chodzi jej dziwnie główka. Właśnie, nie sprawdzam główek tam tych pet shopów. Chodzi jej trochę dziwnie główka.
Nie wiem. Też jest taka trochę matowa, ale już jakby mniej. Tu ma taką jakąś rozmytą jakby dziwnie główkę. Ma jakąś taką długą szyję trochę. O, wydaje mi się, że powinna być bardziej tak. A jest tak, nie wiem. Może mi się tylko wydaje. Ale też wygląda naprawdę w porządku. Nie wiem się do czego przyczepić. W ogóle ten spanielek jest naprawdę śliczny. On jest po prostu przecudowny. Tak mi się on strasznie podoba. I cieszę się, że mam go w takim trochę cudzysłowie, no bo mimo wszystko jest to podróbka, ale bardzo mi się podoba. Tylko ta szyja, ona jest taka długa. Ona powinna być tak. Halo. <laughs> Jak to naprawić? Dziwnie to wygląda. Naprawdę. Ale nie, jest naprawdę prześliczna ta spanielka. Zakochana w niej jestem. No więc podsumowując, za te cztery figurki zapłaciłam coś około pięćdziesiąt złotych. Czekałam niecałe dwa tygodnie. Nie wiem, ja myślę, że jestem zadowolona. Na ten dog, moim zdaniem on wygląda najlepiej. W sensie na kamerze to nawet nie widać aż tak bardzo, że on jest taki podrobiony, tylko on jest taki matowy. Kuźwa, dlaczego on jest taki matowy? On jest taki w oryginale? Się ciało nie ma takiego matowego, nie? Hmm. Ciekawe, tu masz jakąś kropeczkę, no ale to nic, no ja nie wymagam cudów, ja się nie spodziewałam, że mi tu przyjdą figurki, które... Jezus Maria, przepraszam, <laughs> rzuciłam nią. Nie spodziewałam się, że przyjdą mi tu figurki, które będą wyglądać jak nowe, piękne, oryginalne pet shopy ze sklepu, więc ja naprawdę nie narzekam, jestem zadowolona, bo spodziewałam się, że może być o wiele gorzej, a te figurki wyglądają naprawdę spoko, więc... No nie żałuję na pewno tego zakupu, nie żałuję. Jestem bardzo zadowolona. No i co tu dużo mówić? Chyba będę się z... Oj, przepraszam, paluch w kamerze. Więc jak już mówiłam, będę się z wami powolutku żegnać. Bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. I jeszcze na taki kolejny odcinek, który notabene nagram za chwilę, mam taki smaczek, że mam puszeczkę taką yy, z Pet Shopem, którą kupiłam dzisiaj. I ona będzie w kolejnym odcinku. Tak, już nie chciałam go robi- jej robić w tym odcinku, ponieważ wyszedłby długi i za dużo naraz. Yy, więc zrobię już kolejny odcinek i nagram go za chwilę, bo tej puszeczki też jestem bardzo ciekawa. No dobra. W takim razie już chyba drugi raz żegnam się z Wami. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia w następnym.